Dzień dobry, chciałem dzisiaj zaprezentować kamerę TC C32HN od Tiandy. Kamera posiada ONVIF, co zapewnia bezproblemową integrację wszystkich urządzeń, które korzystają z tej samej wersji ONVIF. Posiada WDR, to jest szeroki zakres dynamiki, poprawia widoczność, optymalizując widziany obraz i gwarantuje dobry obraz nawet pod ostre słońce. Kamera posiada klasę szczelności IP66, co oznacza, że jest idealna do zastosowań na zewnątrz pomieszczeń. Taka wysoka klasa szczelności gwarantuje nieprzerwaną pracę w każdych warunkach atmosferycznych. Posiada również TVS 6000 V, to zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. Po drugiej stronie mamy model kamery, specyfikację, domyślne hasło i login, adres IP kamery, no i zasilanie. Zasilanie w tym momencie jest tradycyjne 12 V i PoE, czyli zasilanie po skrętce komputerowej. Zajrzyjmy do środka. Zestaw zawiera dławik, który zabezpiecza port LAN przed wilgocią, szablon montażowy ułatwiający wiercenie otworów montażowych, elementy montażowe takie jak śrubki, kołki. W zestawie jest karta gwarancyjna. O, odwrotnie. Karta gwarancyjna, instrukcja do pobrania na tiandy.pl. No i nasza kamera już można w folii. Kamera posiada dwa złącza, jedno tradycyjne, drugie PoE. Dławik z zestawu służy do zabezpieczenia tego portu, jeśli jest nieużywany. Kamera posiada podpromiennik czerwieni w tym miejscu. Kamerę łatwo wyregulować w wielu płaszczyznach. Prezentuję. Uchwyt kamery, ten dookoła, jest wykonany z plastiku, natomiast korpus jest w całości metalowy. Montaż kamery jest maksymalnie uproszczony. Prezentuję. Wygląda w ten sposób. Przekręcamy, wyciągamy. Tą część montujemy do ściany, wkręcając 3 śruby, a następnie całość kamery wkręcamy.
Cyk. W ten sposób.